Witam serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak podłączyć pompę z wężami o średnicy Fi 38 do basenu, który ma wyjścia Fi 32. Można to oczywiście podłączyć na kilka różnych sposobów. Ja wybrałem taki przy użyciu przejściówek ze średnicy 32 mm na 38 oraz zaworów, które ułatwiają później na przykład czyszczenie pompy, czyli wymianę tego filtra, oczyszczenie tego filtra poprzez zakręcenie tych dwóch zaworów i wtedy ta woda nie wylewa nam się z pompy, nie musimy tej pompy podnosić do góry, nic kombinować, tylko po prostu odkręcamy, czyścimy filtr, zakręcamy to z powrotem. Ta pompa ma wydajność niecałe 6000 litrów i z ciekawych rozwiązań jest na przykład to do usuwania nieczystości z dna pompy. No takie małe, lekkie pompy można zwyczajnie przechylić, przekręcić. No ta jest dosyć ciężka, węże są podłączone, więc na pewno to ułatwia czyszczenie.
Prawdopodobnie zostanie wymieniony również skimmer, bo ten nie za bardzo się sprawdza. Tutaj pękł taki pierścień i jest dosyć niewygodny w użyciu. Węże, które łączą pompę z basenem, wydaje mi się, że powinny być ułożone prosto, żeby nie było tych takich zawijasków różnych. Wtedy ta siła pompowania wody powinna być większa. No natomiast nie za bardzo mam miejsce, żeby to odsunąć. Może coś wymyślę w tym temacie, ale tak naprawdę wydaje mi się, że lepiej by było, gdyby one były prosto. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.